Cześć wszystkim, z tej strony Luneeen, witam w kolejnym odcinku My Time at Portia. Mamy jesień i znowu mamy taką brzydką pogodę. No niestety nie jest nam na razie dane zobaczyć e, pięknego dnia e, jesieni słonecznego. Jakiś samolocik leci. Hmm, ciekawe. Dziwny ten samolot. No cóż, Ak już odwiedził swoją dziewczynę. Ja zebrałam moje materiały. Jak widzicie, nic tutaj nie ogarnęłam wczoraj. A to z tego powodu, że nie miałam materiałów. Zabrakło mi steel plate'ów do stworzenia kolejnego e, generatora. E, co do Forge'a, to co nieco się dowiedziałam, nie każdą broń idzie tam wsadzić. E, więc no właśnie. <laughs> Nie każdą broń tam idzie wsadzić, tylko jakieś konkretne wybrane. Na razie mówię, na razie się z tym bawić nie będę, e, tylko sobie niech to na razie po prostu tutaj sobie stoi i tyle. Um, odłożę matsy i podskoczę do e, gildii, aby sprawdzić, jakie mamy tam dzisiejsze zadania. E, tutaj nadal mamy ten, to, to duże zadanie. E, jakoś mi się nie chce go brać, szczerze mówiąc, na razie. Sunglasses. O, gwizdnął nam tamto zadanie. Tu z lekarzem możemy zdobyć mało. Tu też nie za dużo. No tu już lepiej jest. Tylko nie mam pojęcia, jak się robi okulary przeciwsłoneczne. Mogę zaryzykować? A bierzemy, co mi tam. Cały czas wymagane jest tamto zadanie, tamte e, steel beam i, i coś tam jeszcze, nie pamiętam dokładnie co. E, tak jak mówiłam, nie mam ochoty tego robić, najmniejszej ochoty, więc może po prostu przystopuję w ten sposób, nazbieram maców i wtedy dopiero się na to zdecyduję. Nie wiem. Zerknijmy, jak się robi te okularki. Potrafimy bez problemu je stworzyć. Potrzebujemy ich pięć sztuk. Mamy. Ale ja sobie też zerknę, co jeszcze mam tutaj w skrzyneczkach, ponieważ um, chciałabym zanieść parę rzeczy do muzeum. Wiem, że mogę już coś co nieco tam zanieść. E, jakieś itemy dziwne.
Więc e, zaraz coś tam podrzucimy. Tylko zerknę w ogóle, co stąd mogę tam zanieść. Ok, a więc e, mam takie rzeczy, które mogę dać do muzeum. Old Talker, telefon, e, akwarium. W sumie z niego nie korzystałam, nie chciało mi się dorabiać jedzonka dla rybek. E, więc no, <laughs> pójdzie do muzeum. Mamy też starą pralkę, e, mamy też jakiś termos. Szkoda, bo termos dodaje nam plus jeden do ataku, tak samo ten Old Talker e, pięć do ataku, co, co jest fajne. Mamy też tutaj taką, e, taki model, monument model i nasz stary Civil Cutter, więc e, to wszystko mogę podrzucić do muzeum. A przy okazji weźmiemy płyty. Oczywiście zapomniałam totalnie o istnieniu takiej osoby jak e, Petra. I podrzucimy jej płytki, żeby nam coś nowego, żeby nas mogła nauczyć czegoś nowego. O ile jeszcze może nas czegokolwiek nauczyć. Podskoczę tam oczywiście D D Transportem. Musimy oddać okularki, które w sumie... Co one mi dają w ogóle? Aha, mam takie okulary w, w sumie, takie same dokładnie. Mam nadzieję, że, nie, czy, że oddając mu okulary nie zdejmie mi moich. Patrzcie, a tam zaginiony braciszek. <laughs> Już gadali przez rzeczkę.
Hello!
Dziękuję bardzo. Jeszcze zagadajmy.
There are plenty of rules for fishing. Each time.
Okej, starczy mi tej rozmowy. Dobra, nie gwizdło nam naszych okularków z głowy. A to już sobie pobiegnę z bucika. Mam blisko. A kto to tu krąży? Doktorek. To się przywitajmy z doktorkiem. Hello.
Hey, keep the doctor's advice in mind.
O!
Stay away from spicy food and exercise frequently.
Yeah.
Goodbye.
Goodbye. A najpierw załatwimy Petrę, potem muzeum. O, tu jest Petra. Dzień dobry.
With the museum up and running, we're busier than ever here at the research center. When can Polly grow up and join us? <laughs>
Mhm.
Hi.
Hi.
Hi. Did you discover something new?
dwadzieścia datadisków damy.
That should be enough data disks. Still, if you want to expedite our research, you can submit more data disks.
Mam tylko dziesięć przy sobie, więc...
The more data, the data corruption on these disks are minimal.
Okej, jeszcze sobie porozmawiajmy po prostu.
If you find anything of value from the old world, please donate it to us.
Okej.
No i muzeum. W muzeum mamy tutaj naszą koleżankę e, i możemy poodkładać e, różne przedmioty. Duże, małe, średnie. E, za to będziemy mogli sobie <clears throat> odebrać jakieś tam nagrody. Więc sobie tutaj poukładam je niżej. Nie wiem, czy to są duże rzeczy, małe rzeczy. Duża relikwia, może to jest dużą relikwią? Może to? Nie. Czyli to są raczej małe relikwie. Spróbujemy w ten sposób. Oj. Small assembled item. Każde stanowisko ma swoją nazwę. Tak samo każdy przedmiot w ekwipunku po naciśnięciu posiada opis, czym dokładnie jest i w ten sposób można znaleźć jego prawowite miejsce. O! <clears throat> I tu mamy akwarium. Może tutaj? O i tak. I tu jest monument model i akwarium. Ja sobie to lepiej wszędzie wszystko zapiszę. Civil Cutter to medium assembled item i chyba mogę go tutaj dać jak najbardziej. Tu po prostu nasze maszynki będziemy wrzucać. O, to tu mogę zostawić. Tutaj. Tak, jak najbardziej. Teraz znajdziemy miejsce na to. Hop. Tak. Proszę bardzo. Mhm. E, oddałam pięć rzeczy, sześć w sumie, więc mogę sobie już coś odebrać, prawda? Mam coś takiego i coś takiego. Potem jakiś dziwny item będziemy mogli mieć. Co tutaj chodzi? No fajnie, fajnie, że jest pokazane, co my w ogóle oddaliśmy. To mnie cieszy. Zerknijmy w ogóle, co nam to daje. To nam daje plus dziesięć do H P, jeżeli ustawimy u siebie w domu oczywiście. A to nam daje... O, eee, to jest lepsze. Kapelusz Aralki. A jak wyglądam w tym? Ej, super. Fajnie w tym wyglądam, serio. Um, sto dwadzieścia H P i dziesięć procent do krytyków. No, jednak dwieście trzydzieści pięć H P, a sto dwadzieścia to jest różnica. Nic nie mamy. O, mamy skill point. E, właśnie, jest jeszcze taka rzecz, że jeżeli ktoś e, jest w, w tym w muzeum i zobaczy e, jakiś nasz przedmiot, to yy, może nas bardziej, może nas polubić po prostu. Więc yy, warto, warto wrzucać. Tak samo tutaj można się wymieniać jakimiś częściami. Fajnie, że cokolwiek zaczęliśmy robić z tym muzeum. Co to mnie cieszy. Jeszcze zerknę, czy ktoś coś chce. Nope, nikt nic nie chce, więc może sobie ogarnę dalej porządki w tym naszym, e, pod, no, naszym podwórku.
Hello. Yo, kid, looking good. See you.
See you. Bo ja już na to patrzeć nie mogę, na to, co tam mam, ten bałagan, te skrzynki i tak dalej. Właśnie. Jeszcze jedna rzecz ważna i zrobię to od razu, bo potem zapomnę. Skoczymy sobie do Civil Corpsów. Z tego, co pamiętam, mogę im dawać jakieś zlecenia na itemy. Nam bardzo brakuje tempered liquidu, czy jakoś tak, cześć Arlo.
Hey! If you plan to visit other cities, I'd advise you to have a Civil Corps escort. Some years ago, Adit went to Huteo Town alone to get seeds. He was trapped by monsters for two.
Aha, to już słyszeliśmy.
Goodbye!
I możemy dać im jakieś zlecenie. Zerknijmy. Aha. I tu ile razy potrzebujemy, żeby oni sobie tam poszli, czy coś takiego. Tu możemy dostać pięć tych, e, tych, tych, tych tempered liquidów. Tutaj siedem. O, i walwy są też. I tu osiem. I nas to kosztuje tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, tutaj tysiąc sześćset coś. Ach. Wyślemy ich może ze dwa razy, co? Albo trzy. Co mi to? A to? Tu też mogę o coś tam prosić. Mało mam tego, nie? Ale co tam? E, tu chciałam, jak to chciałam, to trzy razy. Tak, poproszę. Ciekawe, czy, czy coś się uda ogarnąć. Będzie to, aha, przez trzy dni to będzie, tak? Dobra. I jak widzicie, troszeczkę tutaj ogarnęłam. Dorobiłam sobie kolejny Industrial Furnace. Ten stąd wzięłam i przełożyłam tutaj. Dołożyłam też generator.
A ten jeden piecyk, co tam był, wrzuciłam tutaj. Cały czas mi się tu krawci. Jest tu troszkę wąsko. Bardzo wąsko. Ale dajemy radę. I tak to jest na jakiś czas tylko. Póki nie, nie powiększę sobie terenu lub nie wybuduję fabryki, bo wiem, że będzie fabryka do zbudowania, a to wtedy wszystko będzie w budynku. Um, to jeszcze chciałam powiedzieć, tutaj jeden piecyk sobie wzięłam, bo zauważyłam, że mogę go oddać do muzeum. I zapewne to też zrobię. Pewnie będę mogła też oddać do muzeum te tutaj urządzonka, ale jak widzicie, na razie z nich korzystam. I, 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 no i w sumie to tyle. Mamy godzinę pierwszą w nocy, więc najwyższy czas pójść spać. Dobrej nocy. O, a Ginger gdzie o tej porze chodzi? Przywitajmy się.
I asked my brother to go with me to the New Portia Museum multiple times already. It feels like I'm diving through the ruins looking for relics when I go there.
Mm.
Hello. Uncle Russo has been a great help for my family. Without him, my dad probably wouldn't have time to be the mayor. Bye.
Mhm, bye. Nie powinnaś sama tak nigdzie łazić. Gdzieś łazić o tej porze. Okej, dobra, to tak jak mówiłam, e, żegnam się. Dobrej nocy. Do następnego razu. Na razie, pa pa.